Hej miśki, witam Was w kolejnym odcinku, w którym będziemy grillować kolejną osobę, która sprzedaje swoim widzom pod przykrywką pięknego, zdrowego życia bardzo szkodliwe treści. A w dzisiejszym programie
Opalam się codziennie nago, nigdy nie stosuję filtrów S P F,
influencerka zachęca do jedzenia muchomora.
nie boję się raka skóry. Cały świat, w cudzysłowiu, jest przeciwko jednej osobie, w tym wypadku mnie.
F. Kozłowska, youtuberka, instagramerka, autorka książek, koneserka muchomorów i szalona dusza.
To, że jeszcze jakieś hermetyczne grupy, wiecie, anty, antyfoliarskie udostępniają moje posty, to jest okej, normalne, jakby wiecie, to jest część tego, co robię tam od czasu do czasu.
Dawid na Instagramie wysłał mi jej film. Opalam się nago, nie używam filtrów i nie boję się słońca. Dlaczego?
Dlaczego?
E, dziękuję Ci, Dawid, dzięki Tobie, przez Ciebie spędziłam cały dzień wchodząc coraz głębiej w rabbit hole pani Kozłowskiej. A dzieje się tam bardzo dużo. Okazało się, że film o opalaniu, który oczywiście zaraz z Wami też omówię, to jest dosłownie wierzchołek góry lodowej. Zacznijmy więc od początku. Jesienią ubiegłego roku dość głośna w internecie zrobiła się afera muchomorowa. Pewna influencerka napisała na swoim fanpage'u na Facebooku, że zebrała muchomory z zamiarem ich spożycia. Nie muszę chyba dodawać, że ową influencerką wspomnianą jest nasza dzisiejsza bohaterka F. F. Dzisiaj rozpoczynam nową przygodę w moim życiu. Związana jest ona ze zbieraniem, suszeniem, a następnie jedzeniem muchomora. Świetny pomysł, przygoda mogła okazać się naprawdę niesamowita. Przecież kiedy dojdzie do ciężkiego zatrucia, mogą wystąpić drgawki toniczno-kloniczne lub psychoza paranoidalna, jak pisze na swoim Instagramie lekarz Ewa Stawiarska. Większość moich znajomych je te magiczne grzyby regularnie i od wielu lat. Ciekawe bardzo towarzystwo wybierasz sobie dookoła siebie, ale w sumie nie mogę też powiedzieć, że jestem bardzo zdziwiona. No i co się stało po tym wpisie? Jak to mawiał klasyk, pisze o mnie każdy hip-hopowy portal! Tylko że nie hip-hopowy, tylko każdy po prostu.
Mój pies ma na imię Gustaw i nawet on bywa od ciebie mądrzejszy.
Bo artykułów o szkodliwości wpisu pani Kozłowskiej wysypało się po prostu z wora miliard.
I moment, w którym temat podchwyciły już te portale głównego śmieciowego nurtu, czyli jakiś Onet, Interia.
No i nie trudno się domyślić, że pochlebne te artykuły to nie były. Wszyscy krytykowali odklejenie F. Jeśli kiedykolwiek poczujecie, że influencerzy dotknęli dna, to pamiętajcie sobie, że jest tam gdzieś w internecie typiara, która opowiadała o tym, że będzie żreć muchomory. No i co, myślicie, że ona potem skasowała tego posta, posypała głowę popiołem i nigdy więcej nie wróciła do tego tematu? No cóż, Tylko skasowanie posta się zgadza. Dwa miesiące później światło dzienne ujrzał film Moja twarz była na wszystkich portalach i w telewizji slash afera muchomorowa.
Napisałam w tym poście, że właśnie zaczynam moją przygodę z muchomorami, że zamierzam je suszyć, e, kuringować, potem jeść w mikrodawkach, mikrodozować tak zwanie.
Bądźmy konkretni, nie tylko w mikrodawkach. Nagram Wam relację i doświadczenie z mikrodawki, jak i z większej. Cieszę się, że przyczynię się do odkłamania tego, czym i kim jest pan muchomor. Generalnie nie jedzcie muchomorów wcale, <laughs> ale wydaje mi się, że w przypadku zatruwania organizmu to dawka ma dość spore znaczenie.
Uważam, że na mojej stronie jest dużo bardziej kontrowersyjnych treści.
No i namówiła. Przejrzałam sobie, co tam ona robi na swoim Facebooku, różne jej posty i tak kompletnie randomowo dowiedziałam się na przykład, że posyłanie dziecka do przedszkola lub szkoły to jest przemoc wobec tego dziecka.
Ja, jako bardzo kontrowersyjna osoba z bardzo kontrowersyjnym wyglądem, zdjęciem, e, gdyby nie było na tym zdjęciu mnie, na przykład z tym muchomorem, tylko zdjęciem na przykład samego muchomora, ten post by się nie rozszedł, to jest oczywiste, ponieważ tam była moja twarz, tam e, jeszcze miałam narysowane kropki markerem do twarzy, takim e, właśnie ala, ala muchomorek.
Nie, mordo. Nie dlatego, że miałaś kropki na twarzy. Ja też mam często jakieś kropki, kwiatki na twarzy i jakoś nikt nie pisze o mnie artykułów, że wystawiam swój organizm na niebezpieczeństwo. Powiem Ci więcej, gdyby Twojej twarzy nie było na tamtym zdjęciu, byłby właśnie sam grzyb, to po prostu obok tego wklejono by jakieś inne Twoje zdjęcie, jakąś stopklatkę z Twojego filmu, po prostu żeby te wypociny nie były anonimowe. Chodzi o treść. Ludzi zszokowało to, że ktoś może takie farmazony pisać w internecie. Do publiczności swojej.
To jest to, czym, czym można karmić, tak, tych ludzi głodnych po prostu e, tego, żeby na, kogo, na, na, na kogoś się wylać, tak, żeby po kimś pojechać, ponieważ jesteśmy społeczeństwem niesamowicie zranionym, znaczy jesteśmy w ogóle planetą niesamowicie e, skrzywdzoną.
To nie ja gadam szkodliwe bzdury, to ludzie odreagowują na mnie. Planeta jest zraniona, dlatego spotyka mnie krytyka.
Więc śpieszę z odpowiedzią, usunęłam go, ponieważ zbierało się tam już tysiące komentarzy, e, po prostu wylewania tego całego gówna w komentarzach.
Wobec obiektywu też skasowała swój film o turbomaturze, bo moje rozumienie świata, możliwe, że jest błędne, ale wygląda w taki sposób, że kasujesz coś z internetu w momencie, kiedy chcesz się w jakiś sposób z tego wycofać.
Hejt rodzi hejt.
Jak na przykład poczujesz, że walnąłeś coś głupiego i po prostu chcesz to usunąć z takim zamiarem jeszcze na przykład, żeby napisać: hej widzowie, napisałem, powiedziałem coś, to było durne jak pęk słomy. Natomiast to nie działa w ten sposób w tym przypadku. Post został usunięty po prostu, bo trzeba było w jakiś sposób zatrzymać falę krytyki, która napływała.
Usunięcie tego posta nie było spowodowane tym, że, um, że się przejmowałam jakby tym, co ludzie mówią, że Stwierdziłam, że jednak robię źle, tylko tym, żeby nie napędzać tej machiny tego, co się działo, mimo że jeszcze wtedy nie wiedziałam, na jak wielką skalę to pójdzie. I e, patrząc na to, co zrobiłam, był to wspaniały i mega dobry e, ruch.
Koleżanka, jak widzicie, dość mocno plącze się w zeznaniach, bo mówi, że nie, że ona tego posta nie usunęła dlatego, że ją to bolało, że ona po prostu chciała, żeby przerwać dyskusję, a potem mówi, że to i tak jednak poszło na wielką skalę, ale że jednak jej ruch z usunięciem tego posta był dobry. To nie ma sensu za bardzo, ale tak między nami, jak sobie rozmawiamy, youtuberka z youtuberką, to niestety internet działa w ten sposób i komputer klasy P C, czy <laughs> komputer, MacBook, jakikolwiek telefon, że można zrobić screena i wtedy usunięcie takiego posta już nic nie pomoże, bo ten screen już tam jest gdzieś i lata. I tak na przykład ja, robiąc ten film, pomimo że minęło pół roku od tej afery, byłam w stanie bezproblemowo znaleźć screena całego twojego posta.
No i oczywiście o co chodzi, to wiemy, ponieważ na, na kliknięciach w tego typu artykuły się bardzo zarabia. Jeśli jeszcze da się e, bardzo fajny nagłówek, czyli że magiczna szamanka elf, takie były nagłówki.
Tak, dziennikarze zarabiają na swojej pracy. Breaking news! A do tej pracy zalicza się także pisanie nagłówków. To, to nie jest tak, że ty jesteś jedyną osobą na świecie, o której napisano artykuł i że dziennikarz, który to napisał, to teraz jest w ogóle ustawiony do końca życia. Po prostu. Działa to w ten sposób, że ktoś zrobi coś głupiego w internecie, czy gdzieś tam w ogóle cokolwiek i portale newsowe o tym piszą. I to nieważne, czy to jest dziewczyna z kropkami na twarzy, czy to jest chłopiec, nie wiem, kółkiem na czole. Jeżeli coś jest durnego, coś kontrowersyjnego, coś ciekawego w jakiś sposób, piszą o tym, bo taka jest ich praca.
Hello, nawet nie było nic nielegalnego, tak? Nawet w tym poście napisałam, że specjalnie się orientowałam, że to jest wszystko w stu procentach legalne. Tego muchomora można sobie zbierać, można sobie jeść i nic za to nikomu po prostu nie grozi, że to jest fascynujące.
To, że coś nie jest nielegalne, to nie znaczy, że trzeba to robić. Wkładanie palców do kontaktu, picie benzyny, to też nie są nielegalne rzeczy, a jednak nie polecałabym za bardzo. Serio, musi być artykuł w kodeksie, w konstytucji, żeby ludzie czegoś nie robili?
Bruh.
Wiecie co jeszcze? E, nie jest nielegalne, ale w sumie tak średnio fajnie byłoby to robić. Opalanie się w pełnym słońcu przez kilka godzin bez żadnego kremu z filtrem, ani czapki, kapelusza, chusteczki na głowie.
Od mniej więcej dwa tysiące siedemnastego osiemnastego roku e, każde lato, głównie lato, ale również i wiosnę, i również i jakąś tam wczesną jesień, opalam się codziennie nago, tak jak mówiłam, bez żadnych filtrów, S P F-ów, kremów, oliwek, olejów roślinnych, czegokolwiek.
Czy można byłoby smarować skórę.
Oparzenia słoneczne to oparzenia wywołane intensywnym naświetlaniem promieniami widma rumieniotwórczego dwieście dziewięćdziesiąt do czterystu nanometrów. Zmiany rumieniowo-zapalne występują po kilku godzinach od ekspozycji, są najbardziej nasilone po czternastu do dwudziestu godzinach i mają cechy oparzeń pierwszego lub drugiego stopnia.
Ja jestem osobą o bardzo jasnej skórze, czego może teraz nie widać, bo jak mamy pełnię lata, więc jestem już troszkę zabrązowiona. Jestem po prostu bardzo jasnym typem urody, moja skóra jest biała.
Ty to sobie tam rób co chcesz, mi to wisi, ale z jakiegoś powodu zdecydowałaś się opublikować to w internecie, mówić do ludzi, no i wiesz, są osoby, które mogą na przykład chcieć pójść twoim śladem, no i wtedy już zaczyna się robić problem. W każdym źródle naukowo-medycznym, jakimkolwiek, przeczytać można, że osoby z jasną karnacją są bardziej podatne na szkodliwe działanie promieni słonecznych.
Potrafię w środku lipca wyjść od godziny dziesiątej do godziny piętnastej, leżeć goła plackiem na słońcu. Nie zakrywam również głowy od słońca, nie boję się udaru i różnych tego typu rzeczy.
Bardzo mnie to śmieszy, że ona po prostu idealnie dopasowała się do tego screena akapitu z Medicoveru, który zrobiłam. A tutaj pokazuję Wam już kolejnego screena, tym razem z gov kropka p l, z którego dowiedzieć się można, że udar słoneczny, w nawiasie porażenie słoneczne, powstaje przy dużym bezpośrednim nasłonecznieniu, przede wszystkim głowy oraz karku. Miejscowe działanie promieni słonecznych na skórę głowy prowadzi do przekrwienia opon mózgowych i mózgu. Ona się tego nie boi, no i wydaje mi się, że w tym momencie możemy postawić dwie tezy. Pierwsza jest taka, że dziewczyna ma dużo odwagi w sercu, a druga, no, że to piara jest jednak troszeczkę z innej planety.
Pierwsze i najważniejsze to, że słońce to jest życie. Słońce daje życie tej planecie. Żadna istota żywa na tym świecie nie boi się słońca, nie zakrywa się przed słońcem, nie używa żadnych e, okropnie wynaturzonych procedur typu filtry U V, filtry S P F.
Tak teraz na boku. Widzowie, skąd wybierzecie tych ludzi? W sensie serio. Zawsze jak wejdę w D M na Instagramie, to dostaję różne wiadomości, ale duża część z nich to jest to, że wysyłacie mi jakieś absolutne odloty. W sensie dobrze to się ogląda, dobrze to się komentuje, ale skąd wy to wytrzaskujecie w ogóle? Zacznijmy od podstaw, jak w szkole podstawowej. Zwierzęta są zbudowane inaczej niż ludzie. Niemożliwe, ale ciekawostka. The more you fucking know. Zwierzęta mają swoje sposoby ochronne przed słońcem. Pióra, futro, jakieś łuski. Rośliny natomiast żyją dzięki fotosyntezie i ich tkanki są przystosowane do tego, żeby pobierać słońce. Natomiast każda roślina ma swoje preferencje co do tego. W warunkach bardzo dużego nasłonecznienia żyją na przykład kserofity. Przystosowały się do tego przez pokrycie liści grubą warstwą wosku lub kutnerem.
Cokolwiek to jest. Natomiast rośliny też mogą się poparzyć słońcem. Więc tak, przyroda naturalnie adaptuje się do środowiska, w którym się znajduje. I tyczy się to też ochrony przed nadmiernym działaniem słońca. Po prostu to, że kwiatek nie nakłada na siebie kremu z filtrem, nie znaczy, że w żaden sposób nie chroni się przed słońcem. Po prostu to inaczej działa, bo to jest roślina.
Natomiast strach przed tym surowym jedzeniem, że ono cię skrzywdzi, strach przed niedoborami, badanie swojej krwi, tak zwana profilaktyka badań, badanie się, to wszystko ma swoje korzenie w głębokim oderwaniu nasz od swojego człowieczeństwa, nieczuciu siebie, nieczuciu swojego ciała, niebyciu w głębokiej relacji, w głębokim kontakcie ze sobą samym.
I to był moment, w którym, kiedy pisałam sobie scenariusz, zrobiłam sobie przerwę. Przeszłam się po domu w kółko i dopiero wtedy mogłam wrócić. Cokolwiek powie pani w dreadach, no jednak mnie nie przekona. Jednak mój sprany przez śmieciowe media i naukę mózg nadal powie: badajcie się.
Większość ludzi na tej planecie godzi się oddać swoje cenne życie, swój cenny czas na służenie zupełnie obcym egregorom, zupełnie obcym celom, zupełnie obcym ideom, które nie są ich. Mówimy tutaj o wszelkiego rodzaju pracy, o etatach.
A jeśli ktoś lubi swoją pracę na etacie, a jeśli czyjaś praca na etacie jest bardzo potrzebna, nie miałabyś tego eyelinera na oczach, gdyby ktoś go nie zrobił w fabryce. Nie miałabyś tej lodówki za sobą w tle, gdyby ktoś jej nie posklejał, nie zawiózł do sklepu i tobie nie sprzedał. To, co tutaj słyszymy, to jest takie pieprzenie bez pokrycia, bo gdyby każdy miał takie podejście do życia w społeczeństwie jak F, no to nasza jakość życia by bardzo mocno spadła.
Zamiast w służbę miłości, w służbę człowieczeństwa, w służbę wolności, we wszystkie inne egregory, ponieważ właśnie nie ma połączenia ze sobą samym.
Na pewno człowiek, który kładł ci kafle w twojej sali do prowadzenia warsztatów, robił to w służbie miłości i wolności. To jest takie mówienie ludziom rzeczy, które mają tak pięknie brzmieć i być takie wzniosłe, ale tak naprawdę nie mają prawa bytu i są praniem mózgu. A tak w ogóle to miał być film o opalaniu, a my jesteśmy już prawie w połowie i ja dalej nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby leżeć przez pięć godzin na słońcu i się nie zjarać.
Ja jako dziecko byłam poparzona przez słońce nie dlatego, że raz za czas byłam na nie wystawiona, ponieważ byłam dzieckiem wychowanym na podwórku, na placach zabaw, więc ja miałam to słońce, to nie było tak, że mnie rodzice chowali w domu, że, że wiecie, że potem wyszłam naraz na słońce i mnie poparzyło, bo może większość, może niektórzy z Was to tak odbiorą, natomiast tak nie było. Byłam dzieckiem, które było parzone przez skórę, ponieważ byłam dzieckiem głęboko i jak każde dziecko zindoktrynowanym, wytresowanym, oderwanym od natury życia, oderwanym od cykliczności życia, oderwanym od swojego serca, od bliskości, od piersi mamy, od bliskości yy, tego wszystkiego, co niesie za sobą, za sobą godne człowieczeństwo. To jest powód, dla którego byłam parzona przez słońce.
Czyli jako dziecko spalała się na słońcu, bo Była za mało karmiona piersią? Bo była oderwana od cykliczności życia? Bo była zindoktrynowana? Co to znaczy w ogóle i jakie te czynniki mogą mieć realny wpływ na podrażnienia skóry? Powiem Wam od razu, żaden. To jest znowu jakieś internetowe pierdololo.
I jest takie hasło, nie używam żadnego innego filtru niż filtru S P F. I jest to takie bardzo modne, influencerzy też bardzo promują to smarowanie buzi przede wszystkim tymi obrzydliwymi substancjami chroniącymi przed tymi złymi promieniami, które spowodują, że twoja skóra się zestarzeje, no bo przecież słońce zabija, no.
Słyszycie to? Obrzydliwymi płynami. Tfu! Okropne gówno chroni mnie przed zmasakrowaniem skóry. Kurczę, jak ja lubię tak się zjarać na bekon i potem przez tydzień nie móc siadać. Nie zaprzestanę jednak w moim duchowym rozwoju i będę po prostu tak się smażyć i smażyć, aż w końcu poczuję łączność z człowieczeństwem, z miłością, naturą i przestanę mieć czucie. A wiecie, kto jeszcze na przykład nie używa kremów z filtrem? Kogo jeszcze słońce leczy? Sohayo.
Zawsze czułam, że słońce mnie leczy.
I wiecie, co jeszcze je łączy? Naszą dzisiejszą bohaterkę i Sochę? Jeżdżą na te same festiwale.
Obecnie Ola zachęca do wzięcia udziału w festiwalu polegającym na surowej diecie.
I wtedy bardzo modne hasełka, nie używam żadnych innych filtrów niż filtrów S P F. Są bardzo fajne i chwytliwe, oczywiście są podszyte em, nieprawdziwymi, iluzorycznymi em, pobudkami, jakim jest dbanie o siebie. Oczywiście nie ma to nic wspólnego z dbaniem o siebie, ponieważ jest to upokarzanie siebie.
Jak ja bym chciała mieć w tym filmie współpracę z jakąś marką produkującą kosmetyki z S P F-em. Tak w ogóle na marginesie widzę, że masz dość spore tatuaże i e, jeśli nie smarujesz ich kremem z filtrem i wystawiasz je na promieniowanie słońca na tak długo, no to e, powodzenia z ich wyglądankiem za parę lat.
Człowiek, który nie został nakarmiony bliskością i nagością i piersią przez mamę, a nikt nie został, dziecko powinno mieć stały dostęp do piersi do minimum piątego, szóstego, siódmego, ósmego, dziewiątego roku życia.
Co jest w ogóle? Czajcie sobie taką sytuację, że jesteście w podstawówce, tam w drugiej klasie na przykład, siedzicie w ławce z kolegą, ma na imię Rafał na przykład, no i z tym Rafałem się kolegujecie, tam razem siedzicie na tej lekcji, wychodzicie razem na dwór i, i się bawicie i sobie tam przynosicie klocki do szkoły, jeśli można, i no robicie f*** rzeczy razem. No i w końcu przychodzi ten dzień, gdzie Rafał mówi, chodź do mnie do domu, to ci pokażę tam, nie wiem, nową figurkę Batmana. No i idziecie do niego tego Batmana oglądać, robicie tam sobie swoje jakieś rzeczy, te dzieci robią, nie wiem, bawicie się tym Batmanem, klockami, lepicie wieżę z gili z nosa. No i w końcu przychodzi matka tego Rafała i yy, mówi, że Rafałku, chodź na obiad. No i ty tak siedzisz sobie, troszeczkę taka pokerowa twarz się robi i nie wiesz, co z tym zrobić, no bo tak trochę głupio, no tak robią obiad, ciebie nie zaproszą, jesteś tutaj w tym domu, no ale dobra, no zrobisz dobrą minę do złej gry, siedzisz tam dalej z tą figurką i z tymi klockami, z tymi kilami z nosa, no i tak siedzisz, tam się bawisz, no czas mija, w końcu siku ci się zachciewa, wychodzisz sobie do kibla i po drodze idziesz i mijasz otwarte drzwi, na przykład do dużego pokoju i tam widzisz, a Rafał normalnie doi mleko z cycka matki. No ja bym tak sfrikowała, to by była moja historia chyba do końca życia do opowiadania.
Powinno spać nago z rodzicami,
Dzień dobry Polsko, witamy Was bardzo serdecznie.
powinno być w tej nagości, w dotyku i to nie mówimy tutaj o dotyku erotycznym, o dotyku seksualnym, tylko o dotyku, który jest naturalny dla istoty ludzkiej, tak samo jak wszystkie istoty żywe nagie e, opiekują i tulą swoje dzieci nago.
Chomiki też wychowują swoje dzieci nago, z tym, że czasem je wpierdalają.
Pieluchowanie dzieci, które, że, że rodzice pozwalają, żeby dzieci załatwiały swoje potrzeby fizjologiczne w pampersy czy pieluchy, co jest oczywiście głęboko wynaturzone, co jest głęboko upokarzające i co na zawsze zapisuje się w naszych strukturach.
Lepiej jest, żeby dziecko zrobiło do łóżka <laughs> albo matce na brzuch, bo to wcale nie jest tak, że ludzie od tysięcy lat wymyślali jakieś sposoby pieluchopodobne, żeby radzić sobie z gówniakami.
To, że piersi, pupa czy, czy wszystkie narządy rozrodcze, męskie i żeńskie, nie mają stałego i regularnego kontaktu ze słońcem, czyli nie są nim zasilane. Jest to potężnie niezdrowe i wynaturzone.
Człowiek nie działa na baterie słoneczne. Owszem, słońce jest potrzebne na przykład do syntezy witaminy D, ale snucie teorii, że niedobór słońca, naświetlanie słońcem penisa albo waginy, to jest coś niezdrowego. To już jest taka odklejka, że aż brak mi słów.
Uważam za absolutnie wynaturzone używanie swoich narządów rozrodczych do kochania się, do płodzenia nowego życia, niesienia w ten świat, kiedy narządy te nigdy nie widziały słońca.
Nawet nie wiem, jak to skomentować.
Zawsze opalam się nago. Nie ma sytuacji, że wychodzę w majtkach czy w staniku się opalać. Po prostu rozkładam się nago na tarasie. Wcześniej rozkładałam się nago na balkonie, kiedy mieszkałam jeszcze w bloku.
A to nie podpada w ogóle pod jakiś paragraf? Sprawdziłam i jest coś takiego jak nieobyczajny wybryk, który może być karany aresztem, ograniczeniem wolności, grzywną do tysiąca pięciuset złotych lub karą nagany, ale ja nie jestem prawnikiem i nie będę się mądrzyć, bo prawdopodobnie tam sytuacje są różne, rzeczy są różne. Także nie znajcie swoich praw i oglądajcie prawo prostracji.
Warto także dodać, że byłam nastolatką, która miała trądzik, tak zwany trądzik różowaty.
O nie, no nie, no tego już jest za dużo, naprawdę nawet ten mit tutaj musiał być. Nie, słońce nie pomaga na trądzik, ludzie. Specjalnie z tej okazji, żeby zakończyć tę clown fiestę, zrobiłam wam kompilację Fragmentów artykułów, które macie wszystkie podlinkowane w opisie, które wszystkie mówią to samo, czyli to, że słońce nie pomaga na trądzik.
Są ludzie, którzy będą Wam wmawiać, że słońce powoduje raka skóry, że nasila trądzik. Są to absolutnie wynaturzone teorie wynaturzonego człowieka.
Raka tak naprawdę nie ma. To źli ludzie Wam to wmawiają, a tak naprawdę wszystko jest okej. Ktoś zmarł z powodu tej choroby? Niemożliwe. Tak naprawdę to miał czakry zablokowane i nie spał nago z rodzicami, dlatego to się stało.
Jeżeli to, co mówię w tym filmie, jest dla Ciebie e, wspierające i czujesz, że jest to wyparta z Ciebie prawda, zapraszam do zakupu mojej książki Pozostań dziki, dziecko ziemi.
No i jeszcze książki, no tak. No bo każdy rasowy, szanujący się odklejeniec, obowiązkiem jego, tym co on musi robić, to jest w jego kodeksie, żeby sprzedawać coś w internecie. No i w tym przypadku są to książki. Na stronie o zapachu słońca znajdziemy jakieś e-booki, jakieś warsztaty za trzy stówy, ale znajdziemy też dwie całe pełnoprawne książki F. Kozłowskiej. Chłonę wszystko i pozostań dziki dziecko ziemi. Co zrobiłam? Weszłam sobie na Lubimy Czytać, żeby zobaczyć, czy tam ktoś się wypowiadał, czy to w ogóle tam istnieje, bo jak mieliśmy na przykład takiego tutaj kiedyś dżentelmena jak Gracjan Gornik, to na, nawet na Lubimy Czytać nie było jego książki, bo nie istniała, ale tutaj normalnie są mm, książki pokazane. No i opinie są takie, jak Wam zaraz powiem. Pierwsza książka ma ocenę pięć i cztery na dziesięć, osiemnaście ocen wystawiono, z czego e, najwięcej wystawiono jedynek. Ja nie wiem, dlaczego tak jest. Są różne jej recenzje. Dałabym zero na dziesięć, gdyby się dało. Stek bredni wyssanych z palca fantasmagorii osoby, która nie ma absolutnie żadnego zaplecza intelektualnego, aby pisać książki. Szkoda czasu na takie szmiry, odradzam. Dziewczyna napisała pamiętnik, jej źródło wiedzy to internet, kocopoły, wartość literacka znikoma, można pokazywać jego antyprzykład. I tutaj jest ciekawy komentarz. Ja tego nie jestem w stanie ani potwierdzić, ani temu zaprzeczyć, ponieważ no nie ma dostępnych e, jakichś P D F-ów z tej książki, ale ktoś tutaj zarzucił coś bardzo interesującego. Otóż druga część książki to plagiat transferingu od Zelanda. Ta dziewczyna powinna za to ponieść konsekwencje, autorka jednak wiedziała, że jak w pierwszej części wklei kartki ze swojego pamiętnika, to nie będzie można jej prawnie rozliczyć. I odbiorcy łykają to jak pelikan, zamiast przeczytać transfering i zauważyć, że wspierają jej życie zamiast swojego, grają kartami rozdanymi przez nią. Ona przytacza wiedzę innych osób jako swoją własną. Jak powiedziałam, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale uznałam, że jest to dość interesujący fakt, że ktoś coś takiego napisał i że taka opinia w internecie się pojawiła. Druga książka poradziła sobie już troszeczkę gorzej. Tutaj dziesięć ocen zostało wystawionych, średnia to dwa. I znalazłam tylko jeden komentarz, długi, bardzo ktoś się rozpisał, oznaczony w ogóle jako spoilery, więc jeżeli ktoś się nie chce tam zaspoilerować sobie tej książki, to niech nie czyta albo przewinie, albo coś zrobi ze sobą. To tutaj jest, że przedszkola i szkoły to placówki te- tresury społecznej, rodzeństwo jest okrucieństwem wobec pierwszego dziecka, jeżeli za wcześnie to rodzeństwo jest e, wyprodukowane, bo zawiera matkę to drugie dziecko. Po siedmiu latach dopiero można mieć dziecko, więc ja zostałam skrzywdzona bardzo przez swoich rodziców, bo moja młodsza siostra jest ode mnie młodsza pięć lat tylko, więc ona zniszczyła mi życie. I że poród powinien być poza szpitalem, bo jeżeli jest w medycznej otoczce, to też jest przemoc i trauma dla dziecka. Także takie mądrości, jeżeli chcecie sobie poczytać, to jak najbardziej Was zapraszam do tego, żeby zakupić sobie książkę Ewy Kozłowskiej. Na do widzenia powiem Wam, że zdaniem naszej bohaterki kryzys wizerunkowy to jest coś pięknego, także mam nadzieję, że ten film również w ten sposób odbierze.
Dla mnie to, co się stało, było przepotężnym, pięknym doświadczeniem.
Zaznaczę Wam też, że na moim kanale możecie pisać, jakie chcecie komentarze.
Chciałam także powiedzieć, że wszystkie komentarze, które będą pod tym filmem, będą przeze mnie ręcznie moderowane.
Także piszcie to, co myślicie. Tutaj nikt Was nie będzie cenzurował. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!